My name is Jubilee. I am 25 and I do have OnlyFans.
How long you been doing that?
Just about like 2 months.
What got you into it?
I lost my grandpa. He's very close to me. I kind of want to go with his legacy and I kind of want to do it for him.
Siemano, jak widzisz, ta kobieta stwierdziła, że założy OnlyFansa, żeby uhonorować śmierć swojego dziadka. I według mnie to jest po prostu paranoja, to się w głowie nie mieści. Co ci ludzie muszą mieć w głowie, żeby takie coś w ogóle mówić? No, wyobrażasz sobie, że jesteś dorosłym mężczyzną, masz córkę już, albo już jesteś nawet dziadkiem i masz córkę i ty jesteś na łożu śmierci, a ona, żeby cię uhonorować, świeci cycami i różnymi innymi rzeczami na OnlyFansie i bierze hajs za to od napalonych perwertów. No nie wiem, trochę obrzydliwe, dziwne. Chciałbym usłyszeć twoją opinię na ten temat, co w ogóle myślisz o kobietach, które na OnlyFans wstawiają. Daj mi znać w komentarzu, łapa, subik, udostępnij, no i do następnego.